Więc lęk przed odrzuceniem też w kategoriach uczenia się i rozwoju jest bardzo silnym mechanizmem blokującym postępy w edukacji. Czy to chodzi o naszą edukację, czy chodzi, jak prowadzicie na przykład może szkolenia, może wykłady, może terapię, może w pracy zajmujecie się edukowaniem innych. Że pamiętajmy też, że te osoby po drugiej stronie mogą się blokować przed, chociażby weźmy to zadawanie pytań, dlatego że boją się, że to pytanie będzie zbyt śmieszne i może staną się jakimś takim obiektem naśmiewania się w grupie, więc to wszystko bardzo ważne jest, żebyśmy mieli tak w świadomości i w głowie z taką myślą, że może tak być, że mamy w zespole osobę, która bardzo by chętnie zadała pytanie, ale ma takie doświadczenia z poprzednimi szefami czy szefowymi, że to było niepromowane, wyśmiewane, nie wiem, okraszone cynizmem albo sarkazmem i tego po prostu nie robią. Nie dlatego, że im nie zależy, że są po prostu porażką rekrutacyjną, nie dlatego, że nie mają ochoty wiedzieć, mają, tylko jest ta wewnętrzna blokada, która ich z powodzeniem tam po prostu utyka i zatrzymuje. I naszym zadaniem, jednym z zadań, jest zbudowanie takiej przestrzeni, pokazywanie, że zadawanie pytań w tej grupie jest bezpieczne. Wychodzenie z inicjatywą jest bezpieczne. I tak jak powiedziałam wcześniej, nie chodzi o to, że będą te wszystkie życzenia i pomysły wdrożone i zinternalizowane, ale że zawsze można z tym przyjść i wejść.
On My Way, platforma rozwojowa. Zapraszam, Joanna Chmura.